Jesteśmy na pierwszym piętrze. W holu mamy zdjęcia Leona Wyczółkowskiego i kilka prac. Zwrócę Państwa uwagę na różę w turkusowym wazonie, ponieważ jest to kompozycja, która pokazuje przede wszystkim wazon. Artysta skupił się na wazonie. Róże są dodatkiem, jest to bardzo barwna, dekoracyjna praca, ale jest tu wyraźnie widoczny akcent wschodni. Tkanina, na której spoczywa wazon, wazon perski, to jest wschodnia inspiracja. Wchodzimy do pracowni malarskiej. Tak jak wspomniałam, Leon Wyczółkowski był malarzem, grafikiem, rysował, używał kolorowych farb, ale też tuszu. W tej części mamy przygotowane stoły, tak jakby artysta przed chwilą tu był, siedział i pracował. Chcieliśmy, żeby Państwo poczuli atmosferę pracy artysty. Stąd mamy dwie sztalugi. Niezwykle interesującą jest sztaluga na szynach. To sztaluga, która pod wpływem pokręcenia korbką jeździła. Leon Wyczółkowski, mając do dyspozycji pomocnika, szafkę malarską, szybko malował, odjeżdżała sztaluga, spoglądał, powracała, ponownie malował. Takie urządzenie, które pomagało mu w pracy, oszczędzając jego siły oczywiście. Proszę Państwa, w pracowni malarskiej mamy prace skończone, nieskończone, rysunki, prace olejne. Wśród wybitnych prac znajduje się tutaj Ludwik Rydygier z asystentami. Jest to depozyt Muzeum Narodowego z Warszawy, ale zwróćcie Państwo uwagę na wybitne dzieło, które powstało w XIX wieku. Ten uczony pochodzący z Chełna, czyli z Chełna nad Wisłą oczywiście, jest tutaj na pierwszym planie, taki centralnie umieszczony, bardzo swobodny, bardzo pewny siebie. Natomiast popatrzcie Państwo na jego studentów, przyszłych medyków, którzy są zatroskani, którzy troszkę są mniejsi. Jak Leon Wyczółkowski świetnie barwą i światłocieniem operował, pokazując nam jasne twarze, doskonale pokazując strój. Jest wśród obrazów akt, ponieważ Leon Wyczółkowski, będąc profesorem Akademii Sztuk Pięknych, proszę Państwa, wprowadził żywą modelkę dla studentów. Oczywiście wywołało to pewną rewolucję, ale sprawa przycichła, a modelki zostały. I tu mamy i prezentujemy Państwu jeden właśnie z aktów.
Wśród obrazów, na które chciałabym, żebyście Państwo zwrócili uwagę, są motywy górskie. Mamy tutaj widok z Zakopanego, mamy Morskie Oko, Morskie Oko. Mamy też kościół drewniany, architektura sakralna, ale architektura drewniana była niezwykle interesująca. Podkreślę, że Wyczółkowski malował przede wszystkim architekturę zabytkową, interesował go detal architektoniczny, stąd wiele szczegółów, jeśli chodzi o architekturę czy kamienną, czy drewnianą, jest widocznych w jego pracach. Oczywiście mamy tu samego mistrza Leona Wyczółkowskiego. Tutaj artysta jest ubrany w strój rektorski, bo przypomnę Państwu, że w 1909 na 9 na 10 Leon Wyczółkowski był rektorem Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. I tutaj próbuje przybrać taką groźną minę, jest skupiony, jest to akwarela, a akwarela jest obrazem bardzo dekoracyjnym. Oczywiście artyście o to chodziło, żeby on, będąc takim twardym rektorem, jednocześnie był odbierany niezwykle dekoracyjnie. Proszę Państwa, ulubione drzewa, cała ściana drzew. Wielki dąb jagielloński, brzoza w Gościerazu, dęby rogalińskie i jedna z naszych ostatnich prac, świerk, mroczny, ciemny świerk w otoczeniu wspaniałych kwiatów, lasu. Jest pracą, którą nabyliśmy dzięki dofinansowaniu z funduszy Ministerstwa Kultury i miasta Bydgoszczy. Na uwagę zasługuje również na sztaludze stojący lirnik, ślepiec lirnik wędrujący przez bory, lasy, śpiewający pieśni. Był bardzo dobrze przyjmowany, szczególnie na Ukrainie, ponieważ przechodząc ze wsi do wsi przekazywał historię w czasach zaborów, kiedy nie mówiło się o historii Polski, o tradycjach polskich. Wielokrotnie ten właśnie lirnik, cieszący się zaufaniem ludzi, opowiadał o tym. Leon Wyczółkowski osobiście spotkał takiego lirnika Iwana i tutaj w takim płaszczu z kijem w ręce, z zawieszoną instrumentem do grania na szyi wędrował ten właśnie ślepiec starzec. Znajduje się tu również akcent osobisty, o którym mówiłam, że już na dole mieliśmy. Jest tutaj portret ukochanej babci Leona Wyczółkowskiego. Babci, która wspomagała go, która pomagała i myślę, że to właśnie ona zdecydowała o tym, że Leon Wyczółkowski poszedł tą drogą, że został artystą. Wielokrotnie rodzina chciała, żeby Leon Wyczółkowski był lekarzem, żeby był człowiekiem, który Będzie niezależny finansowo. Oczywiście zawód artysty wtedy nie był postrzegany w ten sposób, a okazało się, że Leon Wyczółkowski doskonale radził sobie, będąc artystą, bo był wybitnym artystem. To babcia pierwsza zauważyła, że jako mały chłopiec rysuje, że zawsze go to interesowało, że interesowała go natura, stąd jej duży udział w tym, że on został artystą. Jest tu wybitna również praca, o której już wcześniej wspominałam, Kobieta w koronkowym czepcu, XIX-wieczny obraz, który powstał w Monachium, w Królewskiej Akademii Sztuk Pięknych, kiedy Leon Wyczółkowski przez pewien czas tam studiował. I właśnie zwróćcie Państwo uwagę na to, jak doskonale poradził sobie z problemem starości. Doskonale, realistycznie przedstawił nam twarz oświetloną światłem, ręce, ciemne tło. Taka była wtedy konwencja. Obok mamy panią w średnim wieku ukazaną na czerwonym tle. Zwracam uwagę na ten portret, ponieważ to jest doskonałe wyczucie. Artysta wiedział, że trzeba tą, żeby wydobyć piękno z tej kobiety, trzeba ją pokazać na takim właśnie tle. Ale też popatrzcie Państwo, jak świetnie poradził sobie z atłasowym kołnierzem, z koronkami, z wełnianym szalem, z biżuterią, którą nam tutaj w pełnej krasie prezentuje. Przechodzimy teraz do drugiej pracowni, do pracowni graficznej. Bo jak już wcześniej wspomniałam, Wyczółkowski to malarz i grafik. Grafiką zainteresował się około 1900 roku. Namówił go do tego Feliks Jasieński, Manga, znana postać w Krakowie, kolekcjoner dzieł sztuki wschodniej, również artysta, bliski przyjaciel Leona Wyczółkowskiego. Pracownia graficzna została pomyślana w ten sposób, żebyście Państwo mieli możliwość zaznajomienia się z różnymi technikami, które uprawiał artysta. Oczywiście wiemy, że ulubioną techniką była litografia i ta część ekspozycji jest najbogatsza. Jest tu litografia czarno-biała, ale też i wielobarwna. Każda technika jest opisana na ścianie, ale zwróćcie Państwo uwagę, że wśród tematów, które interesowały Wyczółkowskiego, jest przewaga architektury, są drzewa, drzewa kwitnące, kwitnące jabłonie, kwitnące grusze, ale jest też szadź, czyli drzewa oszronione w zimowej scenerii. Mamy dęby rogalińskie, mamy wspaniałą architekturę renesansową z Kazimierza nad Wisłą, czy z Lublina, już tutaj mamy barok i gotycka fara w Chełmie. Więc widzicie Państwo, że to, co go interesowało, to przede wszystkim architektura zabytkowa i przyroda, natura, piękna natura polska. Próbował innych technik i mamy tutaj akwatintę i miękki werniks, i aquaforte, fluoroforte. Jak powiedziałam, jednak wybrał litografię. I zwróćcie Państwo uwagę na Autoportrety, które tu się znajdują, niezwykle, <laughs> można powiedzieć, malarskie. Mamy wrażenie, że artysta doskonale radził sobie z grafiką, ale był malarzem. We wszystkich jego pracach dominuje światło. Światło buduje twarz, buduje kompozycję. Oczywiście mamy tu również sprzęty, którymi się posługiwał, pracując na kamieniu litograficznym, więc mamy kamienie litograficzne, mamy prasę litograficzną, oryginalną prasę, którą Wyczółkowski posiadał w swojej pracowni w Poznaniu, bo przypomnę Państwu, że w 1921 roku Leon Wyczółkowski nabył dworek w Gościeradzu. W 22 po dokonaniu remontu przyjechał już tu właściwie sprowadził się częściowo do Gościeradza, bo nie mieszkał tam na stałe, ale żeby było mu bliżej z Krakowa, to w 1929 zamieszkał w Poznaniu. Chciałabym jeszcze, i ta prasa znajdowała się właśnie w Poznaniu, chciałabym jeszcze, żebyście Państwo zobaczyli, jakich narzędzi Leon Wyczółkowski używał do swojej pracy graficznej, ponieważ mamy w zbiorach, dzięki wspaniałemu darowi, którego dokonała 8 kwietnia 1937 roku Franciszka Wyczółkowska, mamy również narzędzia, którymi się posługiwał. Znajdują się tu maseczki do fluoroforty, znajdują się rysiki, gładziki, nawet igły, które sam komponował po to, żeby wydrapywać, bo jak Państwo wiecie, w swoich eksperymentach twórczych związanych z grafiką Leon Wyczółkowski wydrapywał, nakrapiał, łączył techniki, malował, wykonywał rysunek kredką, piórkiem, tuszem, potem podkolorowywał, stosował kolorowe papiery tylko po to, żeby nadać indywidualny charakter danej pracy. Często też tematy, które wykonywał, tematy malarskie, przenosił do grafiki, eksperymentując w ten sposób. Był taki okres, kiedy uwielbiał prace czarno-białe. Grafika dawała mu właśnie taką możliwość. Ale to artysta, to malarz, kolorysta, stąd jego prace graficzne również nabrały barwy. Znajdujemy się w części edukacyjno-biograficznej, niewielkie pomieszczenie, gdzie prezentujemy Państwu bardzo istotne obrazy związane z twórczością artysty, bardzo mu bliskie. Mówię tutaj o pierwszym obrazie, który właściwie namalował dla swoich dziadków, gdzie znajduje się zdjęcie Leona 18-letniego. Mamy ostatnią pracę, której nie ukończył, którą namalował w 1936 roku. Jest tutaj Wiosna, wnętrze pracowni w Gościeradzu, o którym już nie muszę Państwu mówić, bo wszyscy Państwo zapewne go znacie. Ale też znajduje się portret żony, autoportret Leona Wyczółkowskiego, dworek w Gościeradzu i oczywiście elementy mówiące o biografii, czyli dokumenty. Jest tutaj też testament Franciszki Wyczółkowskiej, jest dowód osobisty Leona Wyczółkowskiego, cała grupa zdjęć i niezwykle ważny akt darowizny.
Akt darowizny Franciszki Wyczółkowskiej z 1937 roku jest tutaj Państwu oczywiście w kserokopii prezentowany. Ale też chciałabym zwrócić Państwa uwagę na odznaczenia, którymi został Wyczółkowski za swojego życia mocno uhonorowany. Są też plakiety, które były wybijane na jego cześć. Także proszę Państwa, ten wybitny, wyjątkowy artysta, którego mamy możliwość prezentowania w naszej kolekcji, w naszej kolekcji muzealnej, zajmuje ważne miejsce w polskim malarstwie. Ale też chciałabym, żebyście Państwo zwrócili uwagę na to, że artysta pod koniec życia przygotowywał się na odejście. Stąd jego obrazy mają taki charakter bardzo osobisty, pokazują nam Wyczółkowskiego już nie młodego, bo jego autoportrety, których namalował bardzo wiele, są właśnie takie, że nie ukrywają niczego. Leon Wyczółkowski ponownie został profesorem w Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Miało to miejsce w 1934 roku, czyli dokładnie na 2 lata przed śmiercią. Poproszono go o poprowadzenie Wydziału Grafiki i zajęcie się litografią. Bardzo się z tego ucieszył, ponieważ kochał Warszawę. Miał wiele wspomnień z tym miastem. Stąd miał mieszkanie w Warszawie i tam zachorował przed świętami Bożego Narodzenia w 1936 roku i 27 grudnia 1936 roku zmarł w Warszawie. Ale jest pochowany pod Bydgoszczą, we Wtelnie, bo takie było jego życzenie. A my cieszymy się kolekcją, którą pozostawiła po jego śmierci żona Franciszka Wyczółkowska. Dziękuję.